Karol Tiałowski, Pokrak. Ciąży mi ten złoty pierścień kradziony, skarb mój szkaradny i mój odór powabny. I ten ostry fizys w lustrze przeciwstawny, ten mój garb zgrabny i mój los na krzywiźnie oparty. W butach bez podeszw startych patrzę srebrnym okiem cyklopa pełnią księżyca oczu martwych. Pod tym pomnikiem nic do ukrycia. Dzierżę bielmo dziedzictwa. Głuchy mój dzwon wybija do wycia głosem ascezy, mej tonacji życia. Tkam swój los pokraki i księcia. Po równo brzydoty i piękna. Dzisiaj widzę, że wszystko jest do wzięcia. Pomiędzy czernią i bielą swego ego promienieje galaktyka szczęścia i wybawia mnie od złego darem szlachetnego pojęcia. Czytał Julian Wakuliński.